Takiego robota jeszcze nie widziałem, a przetestowałem już ich kilkadziesiąt. To eufy E28 i ma wszystko to, co w najlepszych flagowych modelach, a kosztuje połowę tego. I teraz Cię zaskoczę. Jest to niby normalny robot ze stacją dokującą, ale odpinamy górną część i mamy ręczny odkurzacz piorący, którym możemy uprać kanapę czy tapicerkę w samochodzie, a tutaj mamy wszystko w jednym. I to nie jest tylko odkurzacz, ale zmywa również podłogi na mokro. HydroJet System to duży obracany wałek, który szoruje podłogi czystą wodą, tak jak pełnoprawne mopy elektryczne i nawet zbiera brudną wodę i rozlane plamy z podłogi. Jako odkurzacz ma ogromną siłę ssania, 20 tysięcy paskali. Szczotka główna jest przedzielona na pół, dzięki czemu żadne włosy nie zaplątują się, tylko zsuwają się do środka i zostają wciągnięte. Boczna szczotka wysuwa się, aby dokładnie wyczyścić nawet w rogach. Oczywiście mamy tutaj wszelkie smart funkcje, mapowanie, lidary, kamery, omijanie przeszkód, sterowanie z aplikacji, autoopróżnianie zbiornika i suszenie wałka. Tak naprawdę to są trzy urządzenia w jednym. Roboodkurzacz, mop automatyczny i odkurzacz piorący. Jeśli szukacie takiego kombajnu, to sprawdźcie na eufy.com. Naprawdę warto.